Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek z projektem Denko kolorówkowym. Zbierałam się, żeby nagrać ten filmik, ale też mi jeszcze podkładu trochę zostało, a tu korektora, a tu rozświetlacz się kończył, a tu coś tam. No i mówię, dobra, no to jeszcze troszkę poczekam i nagram. No ale że już zużyłam to, co w sumie sobie założyłam, żeby zużyć w tym miesiącu jeszcze, do tego półrocza, no nie całego, bo ja to nagrywam sobie nieco wcześniej. No to mówię, już zasiądę, naszykuję sobie wszystko, podliczę, ile tego już jest, ile jest zużytych kosmetyków. No i powiem Wam szczerze, że ja jestem w szoku, ile ja w tym momencie mam zużytych kosmetyków, bo w poprzednim odcinku tego denka było tych produktów 12 zużytych, a teraz czekajcie, bo chyba mi się... A nie, myślałam, że mi się tło odkleja, <laughs> ale nie. A w dniu, kiedy ja to nagrywam, już Wam mówię, który jest, tylko niech mi się komputer włączy. Jest dzisiaj 29 czerwiec, czyli jest niedziela, jak ja to nagrywam. Na dzień dzisiejszy tych kosmetyków zużyłam, w sensie po tym filmie, czyli tutaj w tym koszyczku. Możecie zgadnąć szybko, szybko, szybko. Ja już Wam mówię, tutaj w tym koszyczku jest 22 kosmetyki, czyli to czekajcie, bo ja coś chyba źle policzyłam. No nie, powinno być w tym koszyczku 22 kosmetyki, także jest spoko. Jest to ogromna liczba, no bo w sumie łącznie wychodzi na to, że zużyłam 34 kosmetyki w pół roku. Plus minus. Jestem z siebie mega dumna, bo to jest coś takiego, że wiecie, niektóre kosmetyki łatwo da się zużyć, czy coś, ale jak ja wiem, że tutaj są pomadki, w zasadzie pomadka, jakieś konturówki, jakaś baza, coś do brwi, jakieś korektory, jeszcze coś do ust i tak dalej, no to to jest naprawdę wielki sukces. Dajcie znać, czy Wy też zużywacie sobie te kosmetyki i dajcie znać, ile Wy zużyliście w ciągu na przykład tego półrocza. Dobra, a my przechodzimy do tego, co zużyłam, no bo po to się tutaj zebraliśmy.
No dobra, zacznę sobie od baz. Wiecie, myślę, że polecimy może po kolei w miarę możliwości. Dobra, zacznę sobie od tych baz i tutaj mam bazę z Eveline, tą unicornową. Ona była taka różowiutka, bardzo fajnie nawilżająca, tu już widzę, że się coś zebrało. Przyjemnie dalej pachnie. Ogólnie sama baza była fajna, taka rozświetlająca i tak naprawdę tylko dawałam jakiśkolwiek podkład i wszystko się dobrze trzymało i inne kosmetyki i produkty, które nałożyłam wcześniej. Rewelacja. Naprawdę, do tego bym mogła z chęcią wrócić. Dalej, jeżeli chodzi o bazy, to jest baza, którą miałam w kalendarzu adwentowym. Jest to primer z Alverde. Bardzo fajna baza. Tu już jej nie ma. Chyba ona była taka bardzo lekka. Też bardzo fajna baza. Ja od baz dużo nie wymagam, jedynie to, żeby jeszcze mi tam dodatkowo nawilżyła po tym, jak nakładam jeszcze wcześniej jakieś produkty pielęgnacyjne. No i tutaj, tak mówię, od bazy też wiele nie wymagam. Bardzo lubiłam obie te bazy. Jeżeli chodzi o brwi, bo ja później robię brwi, to zużyłam tak jakby 4 kosmetyki. Tutaj zużyłam z Rival de Loop. To jeszcze tu była taka resztka. Jeżeli śledziliście moje projekty, to wiecie mniej więcej. Zużyłam tą pomadę do brwi, to był 03 Soft Brown, to był produkt z Niemiec. Jeszcze jak byłam w Niemczech rok wcześniej. No i potem zaczęłam używać. Teraz używam sobie pomadę z Wibo, też w odcieniu Soft Brown, tylko to jest 02 chyba i też jest całkiem fajna. Też taka mięciutka się zaczyna robić, bo też jest cieplej, wiadomo. No, ale ta pomada jest jak najbardziej na tak. Ja ją bardzo lubię. Tutaj coś, co wiecie, co do końca nigdy nie byłam przekonana do tego. Jest to laminator do brwi z Glam Shopu. Był to taki przezroczysty żel. Tak jak widzicie, jest to puste. Bardzo fajne to było. Ja tak samo jak z tym mydełkiem, co miałam chyba z Eveline, czy z czegoś to tam miałam. To było fajne, ale to nie jest taki produkt, po który bym sięgała częściej, ale to było fajne. Szukałam tego na Glam Shopie właśnie ostatnio, jak zamawiałam, ale tego nie było. No to trudno, nie? Nie mam, to nie mam. Akurat przeżyję bez tego, ale to było naprawdę fajne. I tutaj dwie kredki z Rival de Loop.
Te w odcieniu 02 Brunet. Staram się zużywać, bo zostało mi chyba z 6 tych kredek albo troszkę mniej i chciałabym je zużyć, już mieć je z głowy. Jakbym kiedyś jechała do Niemiec czy gdzieś, gdzie jest Rival de Loop, to z chęcią do nich wrócę. Aczkolwiek ja teraz właśnie jestem na etapie znowu pomad, ewentualnie kredki na przykład z Eveline. Z Eveline też są fajne kredeczki. Jeszcze mam w sumie tą kredkę z Bourjois, także wiecie, no to jest super, jak będę w Niemczech. Jakbym jeszcze kiedyś tam powróciła, to mogę wrócić. <laughs> Dalej, jeżeli chodzi o podkłady, to zużyłam 3. W zasadzie jedno to jest taka bazopodkład bardziej. To jest Maybelline Perfector 4 w 1 Glow Makeup. No i to jest taki primer, baza, korektor, rozświetlacz, wszystko w jednym. Bardzo fajne, ja bardzo lubię. Ja daję na to potem od razu puder, ewentualnie jeszcze korektor. I wygląda to naprawdę spoko. Ja sobie to chwalę. Sorry, bo mi się komputer wyłączył. Bardzo sobie chwalę ten produkt i mam jeszcze tam dwa opakowania. Na razie ich tam za bardzo nie ruszam. Jeden tam sobie otworzyłam, żeby mieć coś takiego innego w razie W. Dalej podkład, który zużyłam też jakiś czas temu. Widzieliście go w projekcie 0 bodajże. Jest to Bell It's a Match Foundation Digital Love Sweet Love Ivory. Kurde, to jest bardzo fajny podkład i ja go w większości zużyłam, okazało się w poprzednim roku, mimo tego, że ja myślałam, że go dopiero używam, bo był bardzo taki, wiecie co, zgrubiony, taki napompowany i mówię, Boże, coś ten, nie? Za dużo go jest. A potem jak go zaczęłam używać, to okazało się, że go jest niedużo. Bardzo mocno powyciskałam ten produkt, więc nawet jak coś tu jest, a nawet tak słychać, że tutaj prawie nic nie ma, to i tak bym go nie przecięła, bo bardzo mocno śmierdział alkoholem. A też miałam problemy chyba przez to tutaj gdzieś na brodzie, także nie wrócę, ale znaczy no bo akurat tej serii już nie ma, ale w podkład całkiem spoko, jeżeli chodzi o krycie czy cokolwiek, tak. A tutaj mam podkład z Giordani Gold. Słuchajcie, jest bardzo mocno wylizany. Ile się dało. Przepraszam za to słowo, wiem, że nie każdy lubi to słowo. Tutaj może jeszcze coś by było.
Ale już nie umiem tego wydostać i ja ogólnie teraz zamówiłam sobie na Temu taką szpatułkę. Mam ją tu specjalnie, bo chciałam Wam ją pokazać. Jest to taka szpatułka do wyciągania produktu na przykład z opakowań, żeby nam się łatwiej to, żeby do końca praktycznie zużyć produkt. No i tutaj naprawdę to się fajnie sprawdziło. No a podkład, jeżeli chodzi o podkład, to był rewelacyjny, bardzo fajny, lekki. Można było go sobie stopniowo, można go było stopniowo nakładać, wiecie, jeżeli chcieliście mocniejsze krycie, lżejsze krycie, jedna pompka, czy tam pół pompki na całą twarz to macie lżejsze, a tak półtorej pompeczki to już macie takie fajniejsze krycie, wiecie, na przykład do pracy, czy jak tam uważacie. No ogólnie rewelacja. Ja jestem bardzo zadowolona z tego podkładu. Nie wiem, czy ten Pure Euphoria jest dostępny, ale jak coś, to Wam go polecam, jeżeli zamawiacie cośkolwiek z Oriflame. Jeżeli chodzi o korektory, to tutaj zużyłam 3. Ten zużyłam parę dni temu. Jest to Essence Stay All Day 14 godzin. Ja go bardzo lubię, też go wydziubałam tutaj tą szpatułką, ile się dało. Bardzo fajny korektor, bardzo go lubiłam, a wydajny bardzo mocno. Nie wiem, ile go tu było, 7 ml, a naprawdę był bardzo, bardzo, bardzo mocno wydajny. Wydajniejszy niż ten Jumbo na przykład, czy ten jakikolwiek z Lovely, ten z Essence jest rewelacyjny. No, mogę Wam go polecić. Wiem, że są, może troszeczkę chyba inne są opakowania, jeżeli się nie mylę, bo ten mam... Nie wiem, czy ja go mam znaczy z Polski, z Niemiec, czy z Joka Sklep, nie pamiętam. Tutaj na pewno z Joka Sklep dostałam tutaj taki z Rimmela Lasting Radiance. To był taki ciemny korektor, również jest tutaj pusty, też go zużyłam ile się dało. On był ciemnym korektorem, ale fajnie też się sprawdzał, wiecie, pod cienie, czy też pod inne kosmetyki, albo po prostu nawet pod oczy, albo go mieszałam z jaśniejszym korektorem. Bardzo fajny, poprawny korektor. I myślę, że jakbym miała jaśniejszy, to bym go naprawdę z miłą chęcią kupowała. Jakbym znalazła po prostu jasny korektor. Znaczy, jasny odcień tego korektora. Sorry, ja się nie umiem wysłowić dzisiaj. No. I tutaj mam Eveline Cosmetics Magical Perfection Concealer. Taki korektor, jest to 02A Light Vanilla. To był korektor, który używałam od zeszłego roku. To jest taki dziubek.
Słuchajcie, fajny, on kryjący jest ten korektor, ale dla mnie za ciężki. Troszeczkę niby, wiecie, nawilżający. Ale wchodził mi w te takie delikatne, co mam tutaj już zmarszczki, wiecie, ja mam 25 lat, to już jakieś tam te zmarszczki są. I do tych małych zmarszczek mi wchodził. Ja go zużyłam też troszeczkę, używałam go wcześniej niż wrzuciłam go sobie do projektu, jako podkład, tak troszkę, chyba go mam w jakimś projekcie, tak mi się wydaje. Trochę jako podkład, troszkę go tak po prostu używałam, wiecie, no tak, żeby go zużyć, no nie wrócę do tego, nawet do tej jaśniejszej wersji, bo nie jest to korektor dla mnie. Dalej, jeżeli chodzi o pudrowe, suche produkty, to zużyłam sobie tutaj puder z Rimmela. Jest to, nie wiem, czy to jest pierwszy puder w tym roku, czy kolejny puder w tym roku, ale jeżeli to jest pierwszy, no to jeden z lepszych moich pudrów, bo jest to taki produkt, do którego wracam bardzo często. Sorry, bo mi już zasycha w gardle, a nic jeszcze nie nagrałam, dopiero to jest pierwszy film. Bardzo fajny puder 001 Transparent, bardzo lubiany przeze mnie i chyba przez wielu, wiele osób, bo wiem, że to był kiedyś naprawdę jeden z wielkich hitów, no i chyba dalej jest, no bo dalej jest wykupywany w sklepie. I mogę Wam powiedzieć tyle, że na Yuka Sklep go znajdziecie naprawdę za takie 10 zł, a to jest dobry puder. Taka moja... Ten, nie jest to współpraca, a szkoda, bo bym z Yoka Sklep z miłą chęcią współpracę <laughs> jakąś miała. I kolejny produkt, którego myślałam, że jeszcze w tym miesiącu nie zużyję, a okazało się, że została tam taka resztka. Dzisiaj go nie mam, no bo mi się skończył. <laughs> Nie no, po prostu malowałam się na szybko, ale wolałam się skupić na oczach dzisiaj. <laughs> No to wiecie. Tutaj mam taki rozświetlacz, któremu już opakowanie rozwala. Jest to Catrice More Than Glow. To jest pierwszy produkt typu róż, bronzer, rozświetlacz, który zużyłam. Tak myślałam, że rozświetlacz zużyję, bo ja go też, wiecie, czy na twarz, troszkę na oko go dawałam, w kącik oka. To się szybko zużyło nawet, ale bardzo będę tęsknić. To jest 010 Ultimate Platinum Glaze. Jeden z fajniejszych rozświetlaczy, jaki miałam. Przepiękny. Może coś tutaj jeszcze Wam pokażę. Coś tu jeszcze się tak... Czekajcie. Może tak na swatchu?
Trochę taki, wiecie, złotawo, przepiękny, przepraszam, przepiękny taki, idealny, dzienny rozświetlacz. Dobra. Jeżeli chodzi o tusze do rzęs, bo tutaj też zużyłam tusze do rzęs w tym miesiącu, znaczy w tym miesiącu, w tym przedziale, którym ostatni raz widzieliście projekt Denko. Tutaj zużyłam w zasadzie, używałam go śmiało. Coś by może go jeszcze tutaj było, ale on po prostu jest na tyle delikatny, że go nie widać w ogóle na rzęsach. No, miałam go Wam zrobić test, ale jak go zaczęłam używać, to go używałam sobie po prostu na co dzień i by było zero jakiegokolwiek, wiecie, tutaj wyglądu na rzęsach. Jest to Hypoallergenic Bell. Taka maskara bardzo niefajna, nie lubię jej. Ja lubię mieć trochę mocniejsze rzęsy. Gdzie ja też mam takie, wiecie, no są te rzęsy. Patrzcie, no widać. Nie wiem, czy widać. Mam coś na tych rzęsach, no i to jest większy efekt niż z tego tuszu. Fatalny był. Po prostu nie polecam. Bądźmy szczerzy. Nie polecam. <laughs> A ja bardzo rzadko co mam kosmetyki takie, których nie polecam, bo jeżeli chodzi o kolorówkę. Bardzo rzadko. Tak mi się wydaje. No ale muszą też takie być, nie? Muszą. Dalej coś, co pokochałam. Jest to jeden z moich ulubieńców. Jest to Glam Shop Lux tusz do rzęs Lash Mascara. Ale powiem Wam, jest tutaj minus w tym. Jest to fajna szczoteczka, taka, wiecie, klepsyderka. Opakowanie naprawdę przepiękne. Ale minusem jest to, że bardzo szybko zaczęła mi zastygać, to po pierwsze, a po drugie zaczęła mi się osypywać. Ale ona się osypywała już wieczorami. Wiecie, jak już byłam po kilku godzinach, po takiej po pracy naprawdę, no to mocno się, znaczy mocno, tak tutaj gdzieś widziałam zawsze jakiś osyp, ale szybko się zastygła. I tu mi akurat ma minusa ta maskara, ale mam jeszcze kilka opakowań, więc muszę je zużyć, nie? Ale na pewno jakby była kiedyś, nie wiem, jakiś powrót tej maskary albo coś takiego, to bym wróciła z miłą chęcią. Tusz, który już musiałam tak naprawdę dać do denka, chociaż ja wiem, że go tutaj jeszcze jest troszkę, że mogłabym, ale już też delikatnie już te włoski maluję, znaczy te rzęsy maluję. Bardzo dobra maskara, jest to Essence Queen, Call Me Queen. Mam teraz wersję wodoodporną i też ją będę z miłą chęcią używała, ale do tej na pewno bym wróciła, jeżeli by była gdzieś dostępna. Wiem, że na Notino jest, także jeżeli ktoś szuka tuszu takiego całkiem fajnego, no to ten Wam polecam.
No i co? Bardzo fajny, przystępny cenowo, bo około 15 zł. No na Notino nie jest ta cena jakaś taka mega mała, więc mówię, albo wyhaczyć na jakiejś promce gdzieś, jeżeli się jeszcze da, albo nie wiem, <laughs> no po prostu musicie szukać dobrych ofert, bo tusz sam sobie jest naprawdę spoko. I kolejny tusz z Essence. Słuchajcie, ja bardzo lubię tusze z Essence. Na przykład lubię ten różowy, który był takim mega wiralem, a ja go kupiłam jeszcze przed wiralem. Ten właśnie jest bardzo fajny i wszelkiego rodzaju tusze z Essence są naprawdę super. Jeszcze jak mieszkałam w Niemczech i wiecie, najtańsze kosmetyki, no to nie tylko Rival de Loop, ale Essence, Catrice, to właśnie tam zawsze kupowałam. To dużo kupowałam tuszy z Essence, bo one mi się najlepiej sprawdziły. No i tutaj właśnie chciałam jakiś brązowy tusz i właśnie w zeszłym roku, jak zaczął się taki, wiecie, że jakiś brązowy, fioletowy, bordowe, niebordowe, to ja mówię, a to idę do Hebe i w Hebe kupiłam sobie taki tusz Essence Lash Without Limits Brown Extreme Lengthening Volume Mascara. Jest to taka maskara brązowa. Troszkę tu jeszcze jej jest, ale wiecie, też już mam ją prawie ponad rok. No ale to nie będę też już, wiadomo, <clears throat> nic tam nakładać na oczy z tej maskary, no ale tusz jak najbardziej fajny. Troszkę takie rudawe są, takie rudawo-brązowe te brwi, te rzęsy, jest super. Bardzo ładny kolor. Teraz mam z Maybelline, ale szczerze mówiąc jakoś mnie teraz nie ciągnie do tych tuszów brązowych. Teraz mam bordową, taką burgundową z Glam Shopu i tam się super sprawdza. I teraz ostatnia kategoria, czyli produkty do ust. Ja zaznaczam, że oprócz tej pomadki z Kiko, ja sobie używałam różnych. Ja też pomadki używam razem z moją mamą, czy biorę też do pracy, wiecie, żeby w pracy też mieć cokolwiek na ustach, jeżeli coś mi się zmyje. No i na przykład taką pomadką, którą miałam w zeszłym roku bodajże w projekcie, jest to ta z Revolution i to jest pomadka Noblesse, Noble. Jej tutaj dużo nie było, zużyta. Jeszcze tutaj coś na tej pacynce jest, więc wam pokażę. To jest taki nudziak. On też już zaczęła śmierdzieć, także dobrze, że ją tam w miarę możliwości zużyłam. Bardzo ładny kolor, bardzo fajnie się nosiła. Jest to matowa pomadka, która zastygała i dla mnie już w tym momencie by była niekomfortowa, bo ja nie przepadam za bardzo już za taką formułą, ale produkt jak najbardziej ok na tamte czasy, gdzie ja zużywałam. Kolejna pomadka, którą zużywałam razem z moją mamą, dałam ją niedawno też tam Do naszego przedpokoju i mówię, mamo, jak chcesz, to sobie używaj. Jest to pomadka z Rimmela 730 mat. To taka jest bardziej kremowo-matowa pomadka. Tutaj jej dużo nie było. Ona też taka niby wydajna była, ale niewydajna. Moja mama też jej chyba często używała, dlatego może tak. Bo ja nie sprawdzałam, czy ona jej używa, czy nie. Ja też czasem po prostu sobie troszkę odkręciłam, gdzieś się posmarowałam i wychodziłam, czy do pracy, czy coś. Jak już na przykład zjadłam, czy wypiłam pomadkę swoją z ust. No super pomadeczka, bardzo fajna, bardzo ładnie pachniała. Takim słodkim czymś, jakimś takim budyniem, rewelacja. Te pomadki z Rimmela mają coś w sobie, że chce się po niej sięgać. No i ostatnie dwa produkty to są konturówki. Patrzcie. Dwie konturówki. Jedna jest niestety tutaj złamana. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale mi się złamała. Jest to konturówka z Pierrene. Ja ją zaraz chyba pokleję jakoś i będzie tutaj <laughs> trzymała się w miarę możliwości. Jest to konturówka 07. Mam jeszcze 3 chyba egzemplarze, także będą na pewno zużywane. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku chociaż jedną zużyję, taką Pierrenę, ale też mam w planach inne konturówki zużywać. Oczywiście w projekcie Zero zobaczyliście, bądź zobaczycie, bo to jeszcze będę nagrywała. No, także wiecie, no. Przerwało. No i tutaj konturówka jest jak najbardziej super. Ja ją bardzo lubię i z chęcią do niej wracam. I ostatnia konturówka jest to konturówka Bell Lip Liner z Besties. Tutaj taka konturówka. Nie będzie widać. Jest to też taki nudziak, zwykły, prosty. Tutaj już nie mogę tego Wam wykręcić bardziej. Bardzo ładna konturówka, bardzo lubiłam. Zużyłam i nie wrócę, bo to już jest po tej limitowanej edycji. Także co, kochani, no jeszcze raz, no 34 kosmetyki w ciągu pół roku wyszło to naprawdę super. Oczywiście Wy dostaniecie większe podsumowanie pod koniec roku, czy tam z początkiem przyszłego roku. Również Was zapraszam na kolejne części tego denka, bo oczywiście będą jeszcze dwie prawdopodobnie, chyba że nie będę miała na tyle dużo produktów we wrześniu, no to wtedy przyjdę do Was dopiero w grudniu. No ale to zobaczymy, będziemy widzieć, co tam nam los przyniesie. Tak jak mówię, zużyłam 34 kosmetyki.
W tym półroczu, a zużyłam od marca, od kwietnia do czerwca 22 produkty. No, także wszystko. Dajcie znać, co Wy tam sobie zużyliście, ile tego zużyliście. Zostawiajcie, kochani, łapkę w górę, komentarz, subka. No i widzimy się w kolejnym odcinku. No i oczywiście życzę Wam udanych wakacji, bo ja wiem, że w sumie już wakacje trwają, <laughs> ale no mimo wszystko życzę Wam udanych wakacji i tyle. Buziaczki. Pa, pa.